Władimir Megre. Dzwoniące Cedry Rosji. Anastazja. Księga druga. Święto Ogrodnika. Ale dlaczego dzięki ogrodnikom, a konkretnie ogrodnikom letnikom Rosji, jak ogrodnicy mają się do katastrofy? Pomyśl, ziemia jest wielka, ale bardzo czujna. W porównaniu z komarem <laughs> też jesteś wielki, ale poczujesz jego dotyk, kiedy na tobie usiądzie. Ziemia też wszystko odczuwa. Kiedy w beton i asfalt ją ubierają, kiedy obcinają i palą jej lasy, kiedy grzebią w jej głębi i sypią do niej proszek, tak zwany nawóz, ją to boli. Nadal jednak kocha ludzi, tak jak matka kocha swoje dzieci. Stara się wtedy <laughs> zabrać ludzką złość do swojej gleby. Dopiero gdy nie wystarcza jej siły, aby ją powstrzymać, przerzedza złość w postaci wybuchu wulkanów i trzęsienia ziemi. Powinno się pomagać Matce Ziemi. Miłość i troskliwe postępowanie zwiększają jej siłę. Ziemia jest wielka, lecz najbardziej wrażliwa. Czuje nawet dotyk miłosny jednej ludzkiej ręki. O, jaką wielką rozkosz odczuwa i pragnie tego dotyku. Zaczęto dawać ludziom małe działki ziemi pod dacze. Nieprzypadkowo działeczki były aż tak małe, że nie było możliwości uprawiania ich za pomocą maszyn. Pomimo tego stęsknieni ziemi Rosjanie z radością je brali, i biedni, i bogaci, ponieważ nic nie jest w stanie rozerwać więzi istniejącej pomiędzy ludźmi a ziemią. Otrzymawszy swoje malutkie działeczki, ludzie intuicyjnie odczuli pragnienie. Wtedy miliony par rąk z miłością dotknęły ziemi. Właśnie dotykając troskliwie swoimi rękami, nie maszynami, ludzie uprawiali ziemię na swoich małych działeczkach. Ona odczuwała tę miłość, odczuwała pieszczotliwy dotyk wszystkich rąk i każdej z osobna. Wtedy znalazła w sobie tyle siły, by przetrwać. Co, uważasz, że każdemu ogrodnikowi należy się teraz postawić pomnik i traktować jak ratownika planety? Tak, Władimirze, oni są ratownikami. Nie jesteśmy w stanie postawić tylu pomników. Lepiej by było ustanowić święto, na przykład 1 albo 2 dni weekendu i zaznaczyć na czerwono w kalendarzu i nazwać Dniem Ogrodnika albo Dniem Ziemi. O, święto! <laughs> Klasnęła Anastazja. Znakomicie to wymyśliłeś. Święto! <laughs> Koniecznie jest potrzebny wesoły i radosny dzień na cześć ogrodników. Masz rację. Oświeć swoim promyczkiem rząd, parlament, posłów, żeby przyjęli nową ustawę.
Nie będę mogła przebić się do nich. Są zaprzątnięci codziennością, zmuszeni decydować o wielu sprawach. Zupełnie nie mają czasu na myślenie. Nie ma również większego sensu podnosić poziom ich świadomości. Ciężko im będzie uświadomić sobie w pełni realia. Uchwały bardziej właściwie niż obecne nikt nie pozwoli im przyjąć. Kto może nie pozwolić parlamentowi, prezydentowi? Wy, masy, społeczeństwo. Sprawiedliwe decyzje określacie jako niepopularne ruchy. Tak jest. Mamy demokrację. Najbardziej ważne decyzje przyjmuje się większością głosów. Większość zawsze ma rację. Prawdę rozumie najpierw jednostka, a większość osiąga ją dopiero później. Skoro tak to się odbywa, to po co demokracja, referenda, po co? Są potrzebne jako amortyzatory do złagodzenia ostrych wstrząsów. Kiedy amortyzatory nie działają, wybucha rewolucja. Okres rewolucji zawsze jest ciężki dla większości. Ale święto ogrodników nie jest rewolucją, więc co złego może przynieść większości? Takie święto jest bardzo potrzebne, naprawdę potrzebne. Należy je zorganizować jak najszybciej. Będę szybko nad tym myśleć. Chętnie ci pomogę. Wiem lepiej, za jakie sznurki najefektywniej pociągnąć w naszym życiu. W gazecie chyba nie, w książce twojej opiszę ogrodników i poproszę ludzi, aby wysłali do rządu i parlamentu telegramy. Uprzejmie proszę ufundować święto ogrodnika i święto ziemi. Ale kiedy? Którego dnia? 23 lipca. A dlaczego 23? Dzień jest odpowiedni. Do tego jeszcze to dzień twoich urodzin, ponieważ to jest twoja wspaniała idea. No dobrze, niech ludzie piszą w telegramach. 23 lipca ustanawiamy świętem ogrodnika i świętem całej ziemi. W tym momencie, kiedy w rządzie i parlamencie zaczną czytać i zastanawiać się, dlaczego ludzie ślą takie telegramy, rąbnij swoim promyczkiem dla lepszego efektu. <laughs> Rąbnę, z całej siły rąbnę i pojawi się jaskrawe i wspaniałe święto i wszyscy ludzie będą się cieszyć i całej ziemi będzie wesoło. A dlaczego wszyscy powinni się cieszyć? Przecież to święto tylko dla ogrodników, letników. Należy uczynić, żeby wszystkim powinno być cudownie. To święto pojawi się w Rosji, następnie stanie się olśniewającym świętem na planecie, świętem duszy. Jak to się odbędzie pierwszy raz w Rosji? Przecież nikt nie wie, jak je świętować. Serce podpowie, co w tym dniu należy robić. Właściwie zaraz go wymodeluję. Następnie Anastazja zaczęła opowiadać dokładnie, artykułując każdą głoskę. Mówiła szybko i z natchnieniem. Niezwykły był rytm mowy, budowa zdań i ich wymowa.
Niech w ten dzień wszyscy obudzą się o świcie. Niech wszyscy ludzie całymi rodzinami, z przyjaciółmi i pojedynczo do ziemi przyjdą, staną na niej boso. Ci, którzy mają swoje małe działeczki, gdzie hodują płody, mają przywitać pierwszy promień słońca wśród swoich roślin, dotknąć rękami każdej ich odmiany. Gdy wzejdzie słoneczko, niech jagody po jednej z każdej odmiany urwą i zjedzą, a później już nie powinni niczego jeść aż do obiadu. Do południa zrobią porządki na działkach. Niech każdy pomyśli o życiu. Bliskich i przyjaciół niech wspomną z miłością. Pomyślą, dlaczego rosną ich rośliny i w czym jest ich przeznaczenie. Każdy do południa powinien mieć chociaż jedną godzinę dla siebie. Nieważne gdzie i jak, ale obowiązkowo pobyć w odosobnieniu. Chociaż jedną godzinę spróbować w siebie popatrzeć. W południe na obiad niech przyjdzie cała rodzina, bliska i daleka. Obiad powinno się przygotować z tego, co ziemia urodziła na ten czas. Każdy to na stół postawi, co zechce serce i dusza. Z miłością popatrzą sobie w oczy wszyscy członkowie rodziny. Stół niech błogosławi najstarszy razem z najmłodszym. Przy nim niech się toczy spokojna biesiada. O dobrym powinna być rozmowa. O każdym, kto jest obok. Niezwykle wyraźnie siały się obrazy opisane przez Anastazję. Sam czułem się jak siedzący przy tym stole obok ludzi, zachwycony opisem święta. Uwierzyłem w nie, jakbym już w tym uczestniczył. Dodałem, należy pierwszy toast wygłosić przed obiadem. Podnieście kielichy, wypijmy za ziemię, za miłość. Wydawało mi się, jakbym trzymał już kieliszek w ręce. Władimirze, nie życzę sobie na stole alkoholowej trucizny. Z moich rąk zniknął kieliszek i cały obraz święta przepadł. Anastazjo, przestań, nie psuj święta. No cóż, jeżeli chcesz, niech na stole będzie wino z jagód. Należy je pić małymi łyczkami. No dobrze, niech będzie wino, żeby od razu nie zmieniać przyzwyczajeń. Co będziemy robić po obiedzie? Wszyscy ludzie wrócą do miast, zebrane na działeczkach płody powiozą w koszyczkach i ugoszczą tych, którzy ich nie mają. Wszyscy się cieszą, widzisz? Ci, co otrzymują i ci, co dają. O, tyle pozytywnych emocji. Popatrz, mały chłopczyk niesie pomidory, lecz nie ma komu ich dać, bo wszyscy już coś dostali. Jest rozżalony. Nagle znalazł, widzisz, poczęstował pomidorem kobietę. Ucieszył się, a kobieta rozczuliła. W tym dniu panuje ogrom pozytywnych emocji. One zwyciężają wiele chorób. Te choroby, co prorokowały śmierć i te, których przez lata nie można było się pozbyć, wszystkie zginą.
Lekko czy nieuleczalnie chorzy wyjdą w tym dniu witać potok ludzi wracających z działek. Promienie miłości, życzliwości i przywiezione płody wyleczą, zwyciężą choroby. Popatrz, dworzec, potok ludzi z kolorowymi koszykami. Patrz, jak świecą się pokojem i życzliwością oczy ludzi. Anastazja jak gdyby świeciła się i uduchowiona ideą święta stała. Jej oczy niezwykle błyszczały radością, jakby migotały i iskrzyły się niebieskawym światłem. Mimika twarzy często się zmieniała, ale za każdym razem odcieniami radosnych niuansów, odzwierciedlających burzliwy potok obrazów wielkiego święta zrodzonych w jej głowie. Nagle zamilkła, zgięła nogę w kolanie, prawą rękę podniosła do góry. Odbiła się od ziemi i wzniosła się jak strzała. Doskoczyła prawie do pierwszych sęków cedru. Kiedy wylądowała na ziemi, machnęła ręką, klasnęła i polanę pokryło niebieskie światło. Wszystko echem odbiło się w najmniejszej trawce, w każdym robaczku i w wielkim cedrze. Frazy wymówione przez Anastazję wzmocniła niewidzialna potęga. Mowa nie była głośna, ale miałem wrażenie, że słyszę ją każdą żyłką nieobjętego wszechświata. Dodawałem też swoje frazy, bo nie mogłem się powstrzymać, kiedy zaczęła wypowiadać. Do Rosji w tym dniu przyjadą goście. Wszyscy Atlanci, kiedykolwiek urodzeni na ziemi, jak synowie marnotrawni powrócą. W całej Rosji w tym dniu ludzie obudzą się przed zorzą. Niech cały dzień struny harfy wszechświata brzmią melodią szczęśliwą. Wszyscy bardowie niech na ulicach i podwórkach grają na gitarach, a ten, kto już za stary, niech w tym dniu poczuje się bardzo młody, jak wiele lat temu. Czy ja też będę młody? My też, Władimirze, będziemy młodzi, tak jak ludzie będą młodzi za pierwszym razem. Starsi napiszą dzieciom listy, wszystkie dzieci swoim rodzicom. Maluchy, robiąc swój pierwszy krok, niech sobie wejdą w ten świat radosny i szczęśliwy. W tym dniu niech nic nas nie zasmuci, niech dorośli na równi będą z nimi. Bogowie wszystkich zejdą na ziemię. W tym dniu bogowie wszystkich niech przemienią się w postaci proste. Wtedy jedyny Bóg wszechświata będzie szczęśliwy. Tak, bądź szczęśliwy w ten dzień, miłością pałającej ziemi. Anastazja, zachwycona obrazem święta, krążyła po polanie jakby w tańcu, uduchawiając więcej i coraz więcej. Stój, stój! Krzyknąłem, uświadamiając sobie nagle powagę, z jaką odbiera święto.
Przecież jej mowa jest niezwykłą wymową wyrazów. Zrozumiałem, że modeluje fabułę każdym swoim słowem i dziwną budową zdań. Modeluje fragmenty święta. Z obecnym w niej uporem będzie je modelowała, marzyła o nim, dopóki marzenia nie przerodzą się w rzeczywistość. Jak fanatyczka będzie marzyć, będzie starać się to uczynić dla swoich ogrodników, tak samo jak przez 20 ostatnich lat. Znów krzyknąłem, wstrzymując ją. Nie zrozumiałaś? To był tylko żart z tym świętem. Zażartowałem. Anastazja nagle się zatrzymała. Gdy spojrzałem na jej twarz, od razu ścisnęło mi duszę. Wyglądała jak zagubione i rozczarowane dziecko. Jej oczy patrzyły na mnie z ubolewaniem, jak na niszczyciela. Prawie szeptem zaczęła mówić. Odebrałam to serio, Władimirze. Już wszystko zmodelowałam. W szereg zdarzeń wniosłam ogniwko. Telegram do ludzi. Bez nich naruszy się bieg zdarzeń. Zaakceptowałam twoją propozycję. Uwierzyłam w nią i zrealizowałam. Czułam, że szczerze mówiłeś o święcie, o telegramach. Nie wycofuj powiedzianych słów. Tylko pomóż mi z telegramami, żebym mogła, jak zaprogramowałeś, pomóc moim promykiem. No dobrze, zrobię to, uspokój się. Możliwe, że nikt nie będzie chciał wysyłać tych telegramów. Znajdą się ludzie, ci, którzy zrozumieją. W rządzie, w parlamencie też zrozumieją sens. I będzie święto, będzie, popatrz. Znów popędziły obrazy święta, napisałem o tym, a wy, czytelnicy, postępujcie tak, jak każe wam serce i dusza.